Cześć, Jacek z tej strony. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak uzyskać bajkowy, taki delikatny efekt na zdjęciu i przejdziemy od takiego zdjęcia przez wszystkie kroki, żeby Wam pokazać, jak uzyskać taki efekt. Tutorial ten jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla Lightrooma, nie wchodzimy tutaj w ogóle do Photoshopa, żeby uzyskać dokładnie ten efekt. Natomiast przydaje się wersja Lightrooma wyższa niż pięć sześć, taka nowsza już z tych Creative Cloud, ale w trakcie tutorialu powiem, jak zamienić niektóre suwaki dostępne w tych nowych wersjach jakimiś ze starszych wersji. Zacznijmy od tego, że trzeba będzie na tym zdjęciu dodawać tak jakby maski, także będziemy musieli trochę powymazywać, trochę pokombinować, będzie tu trochę pracy ręcznej, nie jest to preset, który możemy użyć, jest to niestety trochę ręczna robota, dlatego że chcemy, aby tło nasze i całe nasze otoczenie się zmiękczyło, ale i pokoloryzowało, ale nie chcemy, żeby ten efekt miał wpływ na skórę. I tutaj w Lightroomie jest ten problem, że nie możemy sobie ustawić nowej warstwy, wypełnić ją jakimś efektem i wymazać, tak jak w Capture One. Musimy to robić ręcznie wszystko pędzlem, bo tylko pędzel ma opcję wymazywania niestety, ale na przykład filtr gradacyjny nie ma opcji wymazywania, a szkoda, powinien mieć według mnie. Także bierzemy sobie narzędzie pędzla. Mamy tutaj nasz panel ustawień. To jest nowa, najnowsza wersja Lightrooma, także jest też ustawienie zmiany odcienia koloru. Natomiast to, co my chcemy zrobić, to na początku zrobić flow na maksa, minimalne mm, zmiękczenie krawędzi, duży rozmiar i teraz zaznaczam sobie Show Selected Mask Overlay. Wszystkie, jak kliknę dwa razy na efekt, wszystko mi się wyzeruje i po prostu maluję moją maskę. Teraz cokolwiek nie przesunę, usunę sobie już to Show Selected Mask Overlay, czyli nie pokazuje mi maski, cokolwiek nie przesunę, będzie miało wpływ na całe moje zdjęcie. Równie dobrze zamiast tego moglibyśmy sobie po prostu podciągnąć na maksa ekspozycję, zamalować zdjęcie i widzimy, gdzie jest ekspozycja na maksa, ale tak chcę zrobić. Dobra, to teraz sobie znowu zaznaczę. W sumie mogłem to zrobić jako pędzel B, bo pędzel A będę go częściej używał, to już sobie później tutaj pozmieniam moje opcje, ale mamy usuwanie, czyli będziemy teraz usuwać naszą maskę i to, co chcę zrobić, to zmniejszyć trochę właśnie flow. Na początku też chcę trochę zmniejszyć miękkość tej krawędzi. Flow to jest po prostu tak, że jak przejadę kilka razy w jednym miejscu, to mi tam mm, usunie bardziej, w sensie jeżeli zmniejszę flow, to jak przejadę, muszę przejechać kilka razy, żeby wymazać, czyli po prostu nadbudowuję efekt. Duże flow to sobie wymazuję szybciej.
Ok, nie chcę tego zrobić idealnie, dlatego że teraz chcę zwiększyć miękkość mojej krawędzi trochę, zmniejszyć mój pędzel i włączyć automaskowanie. Dzięki temu, jak będę wymazywał, to Lightroom będzie trzymał się krawędzi albo robił jakieś babole czasem, które zaraz będziemy poprawiać. Ale tak jak tutaj na przykład ręka bardzo odznacza się od wrzos, wrzosów, od lawendy, to zostawi on maskę na tej lawendzie, a usunie z ręki z tego elementu, który dotykamy. Także to jest takie fajne automaskowanie. Działa bardzo dobrze na ostre krawędzie. Tutaj włosy trochę cyknę. O! Takie palce pomiędzy tą lawendą, skóra taka tu na dole. Już musimy się liczyć z tym, że po prostu zostanie zamalowana. Ale chcemy mniej więcej taki efekt uzyskać. Zawsze możemy przytrzymać spację. Pojawi nam się powiększenie, wyłączymy automaskowanie i możemy te krawędzie sobie tutaj dopracować. Trochę zmniejszę flow i wtedy o, jak zmniejszę flow, to te krawędzie takie miękkie mi się tu pojawią. Ważne, żeby to na skórę nie wchodziło. Tutaj uszko, kuby. Włosy e, fajnie zmiękczyć, żeby to też nie był taki perfidny efekt. Ja to wszystko robię oczywiście myszką. W Lightroomie praca na tablecie to jest niestety, ale masakra. To nie jest Capture One. W Capture One można pięknie pracować na tablecie. Możecie sprawdzić mój film o Capture One. W Lightroomie zadowalam się myszką. Klikanie w suwaki tabletem to jest niestety piórkiem, to jest masochizm lekki. Czy da się? Da się, bo to jest kwestia czułości piórka, tabletu, ale niestety i wielkości interfejsu. Niektórzy sobie tak powiększają, żeby mieć, żeby tym piórkiem lepiej machać. Ja wolę mieć jak najbardziej zmaksymalizowaną przestrzeń na moje zdjęcie. Dobra. Wyłączyłem sobie pędzel, także muszę w niego wejść, kliknąć jeszcze raz tutaj, cyk i wszystko to, co na czerwono, to jak zmienię, to zauważcie, teraz moja postać tutaj się zostaje taka sama, odcina się. Także mamy maskę stworzoną teraz, naszą pierwszą, i to, co chcę zrobić, to moje tło pokoloryzować w jakiś sposób, zmiękczyć, dać taki właśnie bajkowy efekt, taki delikatny, taki ulotny efekt, a to zrobię za pomocą lekkiej, lekkiego podniesienia ekspozycji, powiedzmy. Podniosę cienie, żeby to wszystko się tak trochę zmatowiło. Teraz tutaj jest taki fajny suwak Dehaze, to jest w nowszych wersjach Lightroom, znaczy w nowszych. No jest już tam od powiedzmy dwóch lat, ale chyba, nie wiem, ale no kiedyś w bardzo starej wersji pięć sześć, dopóki nie macie chyba C C, no to tego nie było, także to też Weźcie to pod uwagę, możecie czymś innym ewentualnie spróbować, ale to jest do odmglania, odmgławiania <laughs> zdjęć. Jeżeli zastosujemy go negatywnie, to właśnie takie jakby dodaje tej mgły, także robi fajny bardzo efekt. Mm, dobra. Czernie mogę trochę podnieść, czyli mamy taki właśnie jaśniejszy, delikatniejszy efekt. Możemy też zrobić coś takiego, że clarity zjedziemy w dół, ale to trochę, trochę tak zbyt spłaszcza, natomiast teksturę jak zjedziemy w dół, to fajnie, tak jakby jeszcze dodatkowo delikatnie rozmywa. Także teksturę w dół daje fajny efekt. W starszych wersjach Photoshop Lightrooma te dwa suwaki są połączone w jedno clarity, które działa trochę gorzej, także z tym bym tutaj uważał. Dobra, i teraz to, co chcę zrobić, to przejść w tą zakładkę kolor i dodać jakiegoś takiego o koloru, który będzie się zgrywał z całością zdjęcia, czyli takie coś róż, coś takiego, o, fajnie. Mogę też zawsze jeszcze dodać oczywiście balansem bieli coś przestawić, ale to wpływa na moje całe zdjęcie. Tutaj ten nowy suwak Hue, on by nam zmieniał za bardzo te kolory, plus na tych krawędziach będzie dawał jakieś dziwne efekty. My chcemy, żeby to były takie delikatne efekty, dlatego że po prostu te krawędzie nie będą idealne, tak jak w Photoshopie, gdybyśmy wymaskowali dobrze zdjęcie. Dlatego musimy mieć na uwadze to, że na krawędziach mogą się pojawić babole, jeżeli za bardzo jakieś suwaki przesuniemy. I tutaj możemy sobie na dole wyłączyć i włączyć i już mamy bardzo fajny efekt. Już jest fajny efekt takiej właśnie lekkości na tym zdjęciu. Ale to nie będzie wszystko, co zrobimy. Jedziemy z tym dalej. Wyłączymy sobie nasz pędzel. Teraz chcę, chciałbym dodać taką flarę słoneczną, dlatego że słońce było idealnie z góry. Chciałbym, żeby tutaj na tle była taka łuna poświata na tej lawendzie. Także żeby to zrobić, też będę musiał trochę wymaskować, ale chcę taki filtr kołowy trochę zrobić. Natomiast nie mogę zrobić tego filtrem kołowym, bo nie będę mógł go wymaskować. Dlatego to, co zrobię, to pomniejszę sobie moje zdjęcie maksymalnie jak tylko mogę. Wezmę pędzel, nowy pędzel, zaznaczę, żeby mi pokazywał moją maskę i teraz zwiększę mój pędzel, o, do czegoś takiego. Muszę uważać, żeby nie wyjechać poza Lightrooma, bo wtedy nie będę mógł namalować. Ale o, coś takiego sobie zrobię. I tutaj może zamiast tej Show Selected ja sobie zwiększę opacity, yy, ekspozycję i pokażę Wam właśnie, jak to zrobić bez yy, pokazywania maski. Cyk, jedno kliknięcie, dwa. Delikatnie klikam z miękką krawędzią pędzla, bo mam mniejszy przepływ, dlatego jakbym miał na maksa i bym kliknął, to mi od razu sto procent tego efektu, który tutaj zrobiłem, nakłada. A jeżeli mam mniejszy flow, mniejszy przepływ, to wystarczy, że mam zwiększony ten efekt, ale kliknę sobie kilka razy i to dla mnie daje lepszy efekt. I teraz mogę sobie wrócić do mojego fit i mogę sobie znowu pokazać moją maskę. Teraz widzicie, wchodzi mi tutaj na twarz, także biorę sobie gumkę, automaskowanie włączę i tutaj wymażę trochę z głowy, dlatego że ja chcę, żeby to wyglądało jak taka poświata, która idzie za moją żoną, za Pauliną. Teraz wyłączę automaskowanie, bo to na oczach mi się tutaj też wrzuciło. Czy wrzuciło, ten efekt jest widoczny. Chcę, żeby ta poświata, ta łuna, teraz sobie wyłączę. No, wyjdź. Lightroom już zaczyna zamulać po tych kilku małych ustawieniach. Ja chcę, żeby to było widoczne tylko za Pauliną, nie na twarzy, bo twarz już i tak jest jasna. Jeżeli sobie wyłączę wszystkie pędzle i włączę, to zauważycie, że ekspozycja na twarzy się drastycznie nie zmienia, a ta poświata z tyłu daje właśnie fajny efekt. To, co jeszcze chcę zrobić, bo mam tę poświatę zaznaczoną, jeżeli jest to słońce, to może być też cieplejsze, także mogę sobie podnieść trochę balans bieli w ciepłą stronę i będzie mi on właśnie ocieplał trochę ten, tę górę zdjęcia, a tutaj ten dół pozostanie bardziej neutralny. Jest tak jakby właśnie wchodziła nam jakaś flara i mogę zawsze w każdej chwili, jak kliknę na mój pędzel, poprawić. Tak było przed. I teraz mogę sobie dostosować tak właśnie, jak chcę, żeby to wyglądało. Ok, super. Bardzo fajny efekt. Wyłączę sobie teraz. Backslashem mamy przed i po, przed i po. I już jest ekstra fajny efekt, taki właśnie delikatny, ale ta twarz trochę się za bardzo odcina od tła, dlatego chcę związać całe zdjęcie w taką spójną jedność, powiedzmy. I przejdę sobie do split toningu, bo chcę dodać kolor na całości na moim zdjęciu. Przejdę do split toningu, wezmę sobie highlightsy, albo może, nie wiem, wezmę shadows, obojętnie tak naprawdę. I teraz dodam koloru w cieniach. Dodaję koloru w cieniach i zauważcie, że na twarzy też trochę weszło. I teraz mogę sobie balansem tutaj ustawiać, że chcę, żeby ten kolor wpływał albo bardziej na całe zdjęcie, albo bardziej, tak jak tutaj mamy, że i na cienie, i na światła, albo całkowicie tylko na jakiś mały zakres cieni. Ja chcę, żeby wpływał na całe zdjęcie, dlatego że ja sobie teraz saturację zjadę w dół. To jest zerowy efekt. Tu chodziło tylko o wybranie koloru odcienia. Ja sobie teraz saturację delikatnie tylko podniosę na na przykład pięć. I to mi daje taką delikatną, kolorową mgiełkę, która wchodzi zarówno na tło, jak i na osobę, dzięki czemu kolorystycznie wiąże całe zdjęcie. Czyli to jest taki grading globalny, który po prostu stwarza, że teraz ta osoba nie wygląda tak bardzo na wyciętą z tła. To jest taki delikatny, po prostu kolorystyczny efekt, który już coś robi na zdjęciu. I teraz sobie, sobie zobaczmy całość przed i po. Przed i po. Także tak naprawdę mamy tutaj dwa pędzle z maskowaniem i delikatny split toning, czyli koloryzację małą. I to już nam daje naprawdę fajny mega efekt, bo to zdjęcie, ono jest już i tak wywołane po retuszu, ono i tak jest podsycone kolorystycznie, ono mi się podobało takie, jakie było i jest fajne, ale kilka takich zabiegów i mamy już taki bajkowy klimat, taki fajny właśnie jakiś efekt, taki przyjemniejszy dla oka po prostu. Gdybyśmy byli w Photoshopie, co zobaczycie na drugiej lekcji tego zdjęcia właśnie w Photoshopie, to dodałbym jeszcze jakieś efekty świetlne. Mógłbym to zrobić przez tutaj pędzel jeszcze. Pomniejszę sobie to moje zdjęcie. Spróbujmy może na przykład dodać jakieś takie promienie słońca różnej wielkości, różnego natężenia. O. Po prostu biorę pędzel, zmniejszam tutaj przepływ tego pędzla i na podwyższonej ekspozycji maluję takie promienie słoneczne. Tam, gdzie chcę, żeby były bardziej wyraźne, tam po prostu przejeżdżam kilka razy na obniżonym przepływie. I teraz sobie zeruję dwa razy, powiedzmy, klikając. Robię zoom z powrotem. I teraz delikatnie, tylko troszeczkę, tylko i wyłącznie troszeczkę podbijam. Mogę podnieść jeszcze światła, samo highlights i też biele delikatnie. To nam zwiększy kontrast. Jeżeli uważamy, że jest za dużo na twarzy, bierzemy mały flow, duży pędzel, miękka krawędź i po prostu wymazujemy trochę z twarzy tutaj. O. I mamy teraz całkowicie przed i po, przed i po. Te delikatne pociągnięcia pędzla musiałbym się cofnąć do historii. To jest coś takiego. Tu różnica między tym a tym. Nieregularne takie smugi światła o różnej intensywności jeszcze bardziej dodają takiego właśnie bajkowego klimatu na naszym zdjęciu. Jeżeli to jest dla Was zbyt mocny, taki płaski efekt, zbyt jasny i lubicie trochę winiety, to możemy sobie w każdej chwili dodać filtr kołowy. Teraz już możemy normalnie kołowy dać. Pamiętać, żeby było odznaczone invert, dlatego że chcemy, żeby on był na zewnątrz. Obniżamy sobie ekspozycję i możemy sobie dodać winietki. Tutaj mamy też o rozproszenie, bardziej będzie tylko na krawędziach. Cyk, będzie skupienie bardziej większe na twarz. Możemy sobie też dodać, obniżyć trochę czernie. Jeżeli ktoś bardzo lubi mocną winietę, czernie mocno podkreślą te brzegi. Tutaj możemy sobie kontrast trochę zwiększyć nawet ekspozycją, jeszcze kontrolować. Jakbyśmy chcieli taką właśnie winietkę, to mamy przed i po. Delikatna winietka, czyli całość jeszcze raz przed i po, przed i po. Ja osobiście wolałbym bez tej winiety, dlatego że zdjęcie ma wtedy chyba taki bardziej spójny klimat, a oko i tak jest przyciągnięte na środek zdjęcia. Także to by było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas, za uwagę. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się przydał. Takie bajkowe klimaty to jest przeważnie właśnie malowanie po zdjęciu, ręczna robota. Jest to dużo łatwiej zrobić w Photoshopie, dlatego że tam są te warstwy takie bardziej płynne, bardziej organiczne. W Lightroomie niestety nie możemy sobie wybrać trybów krycia naszego pędzla, także pracujemy z tym, co mamy, ale myślę, że efekt, który uzyskaliśmy, i tak jest bardzo fajny. Także dzięki jeszcze raz. Wszystkie linki są w opisie. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał na Patronite, zachęcam do dołączenia. Dzięki takiemu miesięcznemu wsparciu właśnie ten kanał się rozwija, także dziękuję bardzo wszystkim obecnym patronom za dotychczasowe wsparcie i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!